Witam serdecznie na moim kanale wszystkie wodniki, wodniki. Karty są już tutaj dla Was potasowane, rozłożone. Czytanie na grudzień. Moi drodzy, zaczynając od karty tutaj na miłość, karta ogólnie zmartwychwstania. Coś tutaj się zaczyna dziać w życiu wodnika, że życie miłosne zaczyna tutaj żyć na nowo, zaczyna się nowa sytuacja. Jeżeli były wcześniej problemy związane z, ze znalezieniem partnera, tutaj jest taka możliwość właśnie znalezienia takiej osoby tutaj. Wracacie. Jeżeli wcześniej nie chcieliście, nie byliście zamknięci na miłość, tego typu sprawy, to tutaj jak najbardziej zaczynacie dostawać w tym grudniu po prostu czas, moment na gotowość, na wejście po prostu w związek. Z tym, że uwaga, powinnam to powiedzieć troszeczkę później, ale tutaj jest w kartach ludzi, którzy się do Was zbliżają, moi drodzy. Tutaj karta złamanego serca przeszłości. Tu chodzi o to, że uważajcie tylko, żeby to nie była osoba, która tutaj już wcześniej u Was już w życiu była i mogła być to osoba bardzo toksyczna, przez którą dużo wycierpieliście. Takiej osoby lepiej tutaj nie przyjmować, a jeżeli chodzi o związki. Może też być tak, że po prostu właśnie to jest ten moment, kiedy Wy macie powiedzieć po prostu nie. Ja w końcu e, znajduję w sobie siłę i zakończam z Tobą e, ten związek. Na przykład e, ktoś w związku pije albo, e, albo co gorsza bije, no to tutaj mówicie w końcu koniec, nie, ja tak żyć nie będę i zaczynam żyć na nowo. Tutaj jest coś tego typu. Taka energia, moi drodzy, także poprawa dla Was na lepsze w tej sferze. I to się tyczy też i singli, i związkowców. Także to jest dla Was wodnisie. Jeżeli chodzi o rodzinę, rodzina tutaj, moi drodzy, karta świata. Tutaj karta mówiąca o tym, abyście byli otwarci, otwarci, życzliwi i tutaj są możliwe odwiedziny w grudniu. To też się by zgadzało, też bardzo dużo pewnie na święta będziemy się widywali z, z, z rodziną i też tutaj właśnie ta karta mówi o takim podróżowaniu, może nawet i dla niektórych dalekim.
Podróżowanie, odwiedziny. To jest karta świata. Karta na pracę, moi drodzy, cztery różdżki. Cztery różdżki tutaj mówią o tym, że tutaj będzie takie poczucie stabilizacji w pracy wodniki. Wy tutaj sobie wypracowaliście, musieliście na to ciężko pracować, albo po prostu trafiliście w końcu na miejsce, w którym Wam tutaj będzie dobrze. Jeżeli zastanawiacie się, czy to jest to, to jak najbardziej tutaj jest pokazana karta tego właśnie, że to jest Wasze miejsce, Wasza taka stabilizacja tutaj będzie dla Was odpowiednia. No i też będziecie się dobrze czuć. Aczkolwiek mogą pojawić się w jakimś momencie Waszej kariery zawodowej jakieś problemy, ale to nie będzie tak istotne. E, moi drodzy, jeżeli chodzi o Was, Wy tutaj w tym miesiącu w grudniu macie taką umiejętność manipulacji. E, wykorzystajcie to mądrze. Tutaj macie możliwość manipulacji. E, e, po prostu to, co można powiedzieć, wodnik w grudniu będzie chciał, to wodnik to dostanie. Także tutaj macie tą taką energię, macie tą moc, bo jest tutaj wodnik, ma, przepraszam, wodnik, <laughs> no jest wodnik, u wodnika jest magik. Tak to u Was wygląda na grudzień, także super karta. Przed Wami ukryte jest, jest osoba przed Wami ukryta tutaj, ktoś, kto będzie takim, kto Was zaskoczy swoją postawą. Wam się może nie do końca wydawało, że ta osoba jest taka silniejsza, autorytet ma, jest wpływowa, a tutaj się okaże, że ta osoba jak najbardziej jest tutaj osobą po prostu taką silną i, i fizycznie, i psychicznie przede wszystkim. Także tutaj jest niemałe zaskoczenie dla Was. To się okaże też w pewnej sytuacji, w której będzie ona nieoczekiwana. Radą dla Was jest, abyście Wy tutaj w tym miesiącu, w grudniu, znaleźli taką swoją, można powiedzieć, taką energię wspólną z, z innymi ludźmi. Takie porozumienie jest ważne tutaj, wysłuchanie jednej i drugiej strony, co ma do powiedzenia i troszeczkę mniej własnego ego. Tak to tutaj wygląda na grudzień, a tak jak już tutaj wcześniej mówiłam, osoby, które tutaj do Was się zbliżają, no to osoba z przeszłości tutaj się pojawia w grudniu, zranienia, no ból, ale jest tutaj właśnie taka, takie, taka, taka Taka przesłanka właśnie, że tutaj możecie spotkać kogoś, kto mógłby Was tutaj wspierać. Osoba, która w swoim życiu dużo przeszła i wywalczyła sobie to. Wywalczyła sobie to, ale jest też jednocześnie osobą bardzo ciepłą, spokojną, taką racjonalną. Z tą osobą tutaj będziecie mogli porozmawiać, mieć od niej wsparcie po prostu i ta osoba Was nie oszuka. Tutaj jest to karta siły tej osoby. Także tutaj jak najbardziej te wiadomości od tej osoby, od tej, może być to kobieta, te wiadomości tutaj, ona będzie Was po prostu wspierała w tym wszystkim, bo też to przechodziła w podobny lub inny sposób. Drogie wodniki, to było dla Was czytanie grudniowe. Zapraszam do subskrypcji. No i jeszcze tutaj muszę dodać, że wcześniej też zapraszałam Was do tam skomentowania, czy rezonuje, czy afirmacje się zgadzają, chociażby dodać informacje, czy z poprzednich czytań się zgadza. No i taka sytuacja wyszła, że podczas dodawania filmu nie zauważyłam, że opcje komentarzy były przez cały czas wyłączone. <laughs> Także od teraz już są te komentarze włączone, także tym razem naprawdę <laughs> zapraszam Was do skomentowania. Dajcie znać. Zapraszam również do łapkowania. Życzę Wam również, muszę powiedzieć, wesołych świąt Bożego Narodzenia. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam Was. Cześć.